Dwa zdania, bo inne stacje czekają.
No.
Jak oceniasz mecz z Fundacją Usłyszeć Afrykę and My Baobab?
Radosny, dobry, dynamiczny futbol. Z góry na dół, z dołu do góry.
W czyim wykonaniu?
Wszystkich zawodników na boisku.
Dobrze. Wyróżniłbyś kogoś ze swojej drużyny?
Ewę.
Ewę. Dobrze, Ewy nie ma.
Bierze prysznic.
Ewa jest w innej szatni. Dobrze. Coś jeszcze chciałbyś dodać? Jakieś obserwacje, wskazówki dla naszej drużyny?
Dla waszej?
Tak.
Więcej troszeczkę skuteczności.
O, dzięki.
Odrobinkę. No a reszta w porządku. I fartu wam życzę.
O, <laughs> dzięki.
Na naszym blogu. I nie chcę być trzeci raz. <laughs> A co, nagrywasz mnie?
Tak, powiedz coś.
Pomyśl coś?
Powiedz coś.
Dobra, dzisiaj była bardzo piękna gra. Nam się biegało, ale się nie grało.
<laughs>
Ale...
Gramy jak nigdy, przegrywamy jak zwykle.
No właśnie, coś w tym jest.
Także... Tak. Jest nadzieja, że jesteśmy na przedostatnim miejscu, bo ja nie sprawdzałem właśnie naszej tej tablicy. Ale...
Ale ja widzę jeden pozytyw. Z dychy ich nie wypuściliśmy.
<laughs> Tak, coś jest w tym.